szóstego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Świat obiegła wiadomość, która wstrząsnęła całym zachodnim wywiadem lotniczym. Radziecki pilot wojskowy wylądował w Japonii na pokładzie najnowocześniejszego myśliwca przechwytującego i poprosił o azyl polityczny. Ale to nie sam fakt ucieczki był największą sensacją tamtego dnia. Prawdziwy szok nadszedł dopiero wtedy, gdy Amerykanie zobaczyli, co dokładnie przywiózł ze sobą zbieg i jakie sekrety skrywał jego samolot. Ta jedna decyzja jednego pilota zmieniła całą równowagę sił w powietrzu między dwoma supermocarstwami i doprowadziła do powstania maszyny, która do dziś pozostaje jednym z najbardziej zaawansowanych myśliwców przechwytujących na świecie. Żeby jednak zrozumieć, dlaczego ta ucieczka miała tak ogromne znaczenie, musimy cofnąć się o dekadę wstecz, do momentu, gdy Stany Zjednoczone wprowadziły do służby maszynę, która wydawała się pochodzić z przyszłości. W styczniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku amerykańskie siły powietrzne oficjalnie zaprezentowały światu samolot rozpoznawczy oznaczony jako S R siedemdziesiąt jeden i nazwany Blackbird, czyli Czarny Drozd. Ta smukła czarna maszyna o futurystycznych kształtach potrafiła osiągać prędkości przekraczające trzy i trzy dziesiąte macha, czyli ponad trzy tysiące pięćset kilometrów na godzinę. Ale prędkość to było dopiero połowa tego, co czyniło Czarnego Drozda praktycznie nietykalnym. Samolot operował na pułapie przekraczającym dwadzieścia sześć tysięcy metrów, czyli niemal na granicy stratosfery, w miejscu, gdzie niebo staje się granatowe i widać już krzywiznę Ziemi. Dla Związku Radzieckiego pojawienie się S R siedemdziesiąt jeden stanowiło prawdziwy koszmar strategiczny.
Amerykański samolot szpiegowski mógł przelatywać nad najbardziej tajnymi radzieckimi instalacjami wojskowymi i robić szczegółowe zdjęcia, a Sowieci nie mieli absolutnie żadnego sposobu, żeby go powstrzymać. Radzieckie myśliwce przechwytujące nie były w stanie wznieść się na taką wysokość, a nawet gdyby im się to udało, nie miały szans dogonić maszyny lecącej z prędkością przekraczającą trzy tysiące kilometrów na godzinę. Pociski ziemia-powietrze również okazywały się bezużyteczne, ponieważ S R siedemdziesiąt jeden leciał szybciej niż większość radzieckich rakiet przeciwlotniczych. Piloci Czarnego Drozda wspominali później, że standardową procedurą unikania radzieckiego pocisku było po prostu dodanie gazu, ponieważ samolot przyspieszał szybciej niż goniąca go rakieta. Kreml nie mógł zaakceptować takiej sytuacji, w której amerykańskie samoloty szpiegowskie bezkarnie naruszają radziecką przestrzeń powietrzną, fotografując wszystko, co uznają za interesujące.
Biuro konstrukcyjne Mikojana otrzymało pilne zadanie stworzenia myśliwca przechwytującego zdolnego do neutralizacji zagrożenia ze strony S R siedemdziesiąt jeden. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, jeszcze przed oficjalnym wprowadzeniem Czarnego Drozda do służby, Sowieci rozpoczęli pracę nad własną odpowiedzią. Tak narodził się projekt, który otrzymał oznaczenie MiG dwadzieścia pięć. Nowy radziecki myśliwiec miał imponujące parametry, przynajmniej na papierze. Jego maksymalna prędkość wynosiła trzy i dwie dziesiąte macha, co czyniło go najszybszym pilotowanym samolotem bojowym w historii radzieckiego lotnictwa. Maszyna mogła wznosić się na pułap przekraczający dwadzieścia tysięcy metrów, co teoretycznie dawało jej szansę na przechwycenie wysoko lecącego czarnego drozda. Gdy zachodnie wywiady po raz pierwszy zobaczyły zdjęcia mig dwadzieścia pięć na paradzie lotniczej w Moskwie, natychmiast ogarnęła je panika. Ogromne skrzydła radzieckiego myśliwca sugerowały doskonałą zwrotność, a imponujące rozmiary maszyny wskazywały na potężne uzbrojenie i zaawansowane systemy radarowe. Amerykańscy analitycy wojskowi zaczęli gorączkowo pracować nad odpowiedzią na nowe radzieckie zagrożenie. Pentagon przeznaczył miliardy dolarów na rozwój nowych myśliwców, które miały sprostać rzekomej radzieckiej supermaszynie. Programy takie jak F piętnaście Eagle powstały w bezpośredniej odpowiedzi na zagrożenie, jakie według Amerykanów stanowił mig dwadzieścia pięć. Zachód żył w przekonaniu, że Związek Radziecki dysponuje myśliwcem przewyższającym wszystko, co mają do zaoferowania zachodnie siły powietrzne. Ale prawda o mig dwadzieścia pięć była zupełnie inna niż wyobrażali sobie zachodni analitycy i ta prawda miała wkrótce wyjść na jaw w najbardziej spektakularny z możliwych sposobów. szóstego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku dwudziestodziewięcioletni porucznik Wiktor Bielenko podniósł się z łóżka w swojej kwaterze na lotnisku Czugujewka w kraju nadmorskim na Dalekim Wschodzie Związku Radzieckiego. Ten dzień miał być zwykłym dniem szkoleniowym z zaplanowanymi lotami ćwiczebnymi nad Morzem Japońskim. Bielenko służył w elitarnej jednostce obrony powietrznej i był jednym z niewielu pilotów dopuszczonych do pilotowania ściśle tajnego mig dwadzieścia pięć P, który stanowił najnowszą wersję radzieckiego myśliwca przechwytującego. Nikt z jego przełożonych nie podejrzewał, że tego poranka Bielenko zamierzał wykonać manewr, który zmieni historię zimnowojennej rywalizacji w powietrzu. O godzinie trzynastej czasu lokalnego Bielenko wystartował ze swojej bazy w ramach rutynowego lotu szkoleniowego. Przez kilkanaście minut wykonywał standardowe manewry, pozostając w kontakcie radiowym z kontrolą naziemną.
Następnie nagle wyłączył transponder i skierował nos swojej maszyny na południowy wschód, zniżając się do wysokości zaledwie trzydziestu metrów nad powierzchnią morza. Na tak niskim pułapie radzieckie radary nie były w stanie go wykryć, a Bielenko pędził w kierunku Japonii z prędkością przekraczającą tysiąc kilometrów na godzinę. Problem polegał na tym, że pilotowi zaczynało brakować paliwa. mig dwadzieścia pięć był niezwykle paliwożerną maszyną, a lot na małej wysokości dodatkowo zwiększał zużycie. Gdy Bielenko dotarł do japońskiego wybrzeża, jego zbiorniki były niemal puste. Pilot desperacko szukał jakiegokolwiek lotniska, na którym mógłby wylądować. Pierwotnie planował dotrzeć do bazy amerykańskich sił powietrznych Chitose na Hokkaido, ale zorientował się, że nie ma wystarczająco paliwa.
Zamiast tego dostrzegł cywilne lotnisko Hakodate i skierował się w jego stronę, mimo że pas startowy był znacznie krótszy niż wymagał tego jego samolot. Lądowanie okazało się dramatyczne. Bielenko podchodził do pasa z nadmierną prędkością, ponieważ mig dwadzieścia pięć nie był zaprojektowany do operowania z tak krótkich pasów startowych. Samolot dotknął ziemi i pilot natychmiast wypuścił spadochron, hamujący jednocześnie wciskając hamulce na maksimum. Maszyna pędziła po pasie startowym, zbliżając się niebezpiecznie do jego końca. W ostatniej chwili Bielenko zdecydował się na desperacki manewr, skręcając gwałtownie w bok, co spowodowało uszkodzenie podwozia, ale pozwoliło uniknąć katastrofy. mig dwadzieścia pięć zatrzymał się zaledwie kilkadziesiąt metrów przed ogrodzeniem lotniska, wprawiając w osłupienie japońskich kontrolerów lotu, którzy nie mieli pojęcia, co właśnie wylądowało na ich pasie. Japońskie władze natychmiast powiadomiły Amerykanów o niezwykłym gościu, który pojawił się na Hokkaido. Dla amerykańskiego wywiadu była to wiadomość, na którą czekali od lat. Po raz pierwszy mieli szansę dokładnie zbadać radziecką maszynę bojową, której tak bardzo się obawiali. W ciągu kilku godzin na lotnisko Hakodate przybyli amerykańscy eksperci techniczni, gotowi do szczegółowej analizy zdobycznego samolotu. Tymczasem Związek Radziecki wpadł w furię, domagając się natychmiastowego zwrotu maszyny i oskarżając Japonię o naruszenie prawa międzynarodowego. Przez kolejne sześćdziesiąt siedem dni amerykańscy i japońscy inżynierowie rozbierali mig dwadzieścia pięć dosłownie na części, badając każdy element konstrukcji od silników po systemy awioniczne. To, co odkryli, zaszokowało zachodnich ekspertów, ale zupełnie nie w ten sposób, jakiego się spodziewali.
Okazało się, że maszyna, której tak bardzo się obawiali, była znacznie mniej zaawansowana niż zakładali. Ogromne skrzydła, które sugerowały doskonałą manewrowość, w rzeczywistości służyły wyłącznie do utrzymania w powietrzu niezwykle ciężkiej konstrukcji, ważącej ponad trzydzieści osiem tysięcy kilogramów z pełnymi zbiornikami.
Samolot był wykonany głównie ze stali niklowej, a nie z lekkich stopów tytanu, jak zakładano, co tłumaczyło jego nadmierną masę. System radarowy okazał się zaskakująco prymitywny, oparty na lampach próżniowych zamiast nowoczesnej elektroniki półprzewodnikowej. Amerykańscy inżynierowie żartowali, że radar mig dwadzieścia pięć ma moc porównywalną z kuchenką mikrofalową. Najbardziej rozczarowujące okazały się osiągi maszyny w warunkach bojowych. Owszem, mig dwadzieścia pięć mógł osiągnąć prędkość przekraczającą trzy machy, ale tylko przez kilka minut i kosztem nieodwracalnego uszkodzenia silników. W praktyce bezpieczna maksymalna prędkość wynosiła około dwa i osiem dziesiątych macha, znacznie poniżej możliwości S R siedemdziesiąt jeden. Co więcej, samolot był praktycznie nieużywalny na niskich wysokościach, gdzie jego manewrowość spadała do poziomu ciężkiego bombowca, a zużycie paliwa rosło do absurdalnych wartości. Zasięg operacyjny w trybie bojowym nie przekraczał sześciuset kilometrów, co czyniło maszynę bezużyteczną do długotrwałych misji przechwytywania. Zachodnia prasa miała używanie, publikując szczegóły radzieckich niedociągnięć technologicznych. Gazety rozpisywały się o przestarzałej elektronice i prymitywnych rozwiązaniach konstrukcyjnych, wyśmiewając sowiecką maszynę jako latający złom. Pentagon mógł odetchnąć z ulgą, ponieważ okazało się, że zagrożenie ze strony mig dwadzieścia pięć było znacznie wyolbrzymione.
Kreml otrzymał szczegółowy raport o tym, co Amerykanie odkryli podczas analizy przechwyconego samolotu. I wnioski były druzgocące. Radzieckie dowództwo wojskowe zdawało sobie sprawę, że ich najnowocześniejszy myśliwiec przechwytujący został publicznie upokorzony, a Zachód stracił wszelki respekt przed radzieckim lotnictwem bojowym. Ale jeszcze zanim Bielenko wylądował w Japonii, w radzieckich biurach konstrukcyjnych trwały już intensywne prace nad maszyną, która miała być odpowiedzią na wszystkie słabości poprzednika. Zaledwie dziesięć dni po ucieczce Bielenki, szesnastego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, prototyp nowego myśliwca, oznaczony jako J sto pięćdziesiąt pięć M P, oderwał się od pasa startowego tajnego poligonu doświadczalnego, rozpoczynając nowy rozdział w historii radzieckiego lotnictwa. Konstruktorzy z biura Mikojana otrzymali jasne wytyczne dotyczące tego, co nowa maszyna musi potrafić. Po pierwsze, przechwytywać pociski manewrujące i ich nosiciele, osiągając zasięg bojowy w najkrótszym możliwym czasie od startu. Po drugie, wykrywać i niszczyć nisko lecące cele, w tym pociski manewrujące, bezzałogowe aparaty latające oraz śmigłowce. Po trzecie, eskortować radzieckie bombowce strategiczne na dalekie odległości. Po czwarte, zapewniać strategiczną obronę powietrzną na obszarach nieobjętych zasięgiem naziemnych systemów przeciwlotniczych. Te wymagania oznaczały, że nowy samolot musiał być czymś więcej niż tylko szybkim myśliwcem. Miał stać się latającym centrum dowodzenia, zdolnym do kontrolowania całych sektorów przestrzeni powietrznej.
Zewnętrznie nowa maszyna przypominała swojego poprzednika, zachowując podobne wymiary i ogólną sylwetkę. MiG trzydzieści jeden mierzył dwadzieścia dwa i sześć dziesiątych metra długości oraz sześć i czterdzieści pięć setnych metra wysokości, z rozpiętością skrzydeł wynoszącą trzynaście i czterysta pięćdziesiąt sześć tysięcznych metra. Powierzchnia skrzydeł pozostała niemal identyczna jak w poprzedniku, wynosząc sześćdziesiąt jeden i sześć dziesiątych metra kwadratowego. Ale te podobieństwa zewnętrzne maskowały rewolucję, która dokonała się wewnątrz kadłuba. Najważniejszą innowacją był zupełnie nowy system radarowy, oznaczony jako zasłon. To właśnie ten radar uczynił MiG trzydzieści jeden maszyną wyprzedzającą swoją epokę o całe dekady. Był to pierwszy na świecie myśliwiec wyposażony w radar z fazowaną anteną szczelinową, czyli technologię, która w zachodnich siłach powietrznych pojawiła się dopiero wiele lat później. Tradycyjne radary lotnicze wykorzystywały mechanicznie obracającą się antenę, co ograniczało prędkość skanowania przestrzeni i niezawodność systemu. Fazowana antena szczelinowa działała na zupełnie innej zasadzie, kierując wiązkę radarową elektronicznie, bez żadnych ruchomych części. Dzięki temu radar zasłon mógł niemal natychmiastowo przeszukiwać ogromne obszary przestrzeni powietrznej i śledzić wiele celów jednocześnie. Możliwości nowego radaru były oszałamiające jak na tamte czasy. System wykrywał cele powietrzne w odległości dwustu kilometrów przed samolotem, skanując przestrzeń o szerokości dwustu dwudziestu pięciu kilometrów. Antena radarowa mogła kierować wiązkę siedemdziesiąt stopni w prawo i w lewo od osi samolotu, siedemdziesiąt stopni w górę oraz sześćdziesiąt stopni w dół. To oznaczało, że MiG trzydzieści jeden mógł wykrywać i atakować cele lecące znacznie wyżej lub niżej niż on sam, co było niemożliwe dla większości ówczesnych myśliwców. W momencie wprowadzenia do służby w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku maszyna mogła jednocześnie śledzić dziesięć celów i naprowadzać pociski na cztery z nich. Współczesne, zmodernizowane wersje potrafią śledzić dwadzieścia cztery cele i atakować sześć jednocześnie. Ale prawdziwa rewolucja tkwiła w systemie wymiany danych między samolotami. MiG trzydzieści jeden został wyposażony w automatyczny system łączności, który pozwalał maszynom działającym w grupie na natychmiastową wymianę informacji o wykrytych celach. Każdy samolot automatycznie przesyłał dane ze swojego radaru do pozostałych maszyn w promieniu dwustu kilometrów, tworząc zintegrowany obraz sytuacji powietrznej. Co więcej, MiG trzydzieści jeden mógł przejmować kontrolę nad myśliwcami wyposażonymi w prostsze systemy awioniczne, naprowadzając je na cele wykryte przez swój zaawansowany radar. W praktyce oznaczało to, że cztery samoloty tego typu działające w szyku bojowym mogły kontrolować pas przestrzeni powietrznej o szerokości przekraczającej tysiąc kilometrów.
Żadna zachodnia maszyna nie oferowała wówczas podobnych możliwości. Konstruktorzy zadbali również o osiągi, które stanowiły słaby punkt poprzednika. Nowy myśliwiec otrzymał dwa silniki Sołowiow D trzydzieści F sześć z dopalaczami generujące łączny ciąg przekraczający trzysta kilonewtonów. Prędkość maksymalna na dużych wysokościach pozostała porównywalna z poprzednikiem, wynosząc około trzech tysięcy kilometrów na godzinę, czyli dwa i osiemdziesiąt trzy setne Macha.
Kluczowa różnica pojawiła się jednak w osiągach na małych wysokościach, gdzie mig trzydzieści jeden rozpędzał się do tysiąca pięciuset kilometrów na godzinę, przekraczając barierę dźwięku, podczas gdy jego poprzednik ledwo osiągał tysiąc sto kilometrów na godzinę, pozostając w zakresie prędkości poddźwiękowych. Imponująca była również prędkość wznoszenia, wynosząca dwieście osiemdziesiąt osiem metrów na sekundę. Dla porównania, amerykański S R siedemdziesiąt jeden wspinał się z prędkością zaledwie sześćdziesięciu metrów na sekundę. Oznaczało to, że radziecki myśliwiec mógł w ciągu niespełna dwóch minut wznieść się na wysokość trzydziestu kilometrów, podczas gdy amerykańskiemu samolotowi szpiegowskiemu zajęłoby to ponad osiem minut.
szóstego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku mig trzydzieści jeden został oficjalnie przyjęty na uzbrojenie radzieckich sił obrony powietrznej. Produkcja seryjna ruszyła już dwa lata wcześniej, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, a do momentu zakończenia produkcji w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku z hal fabrycznych wyjechało łącznie pięćset dziewiętnaście egzemplarzy. trzysta czterdzieści dziewięć z nich stanowiły wersje podstawowe, natomiast pozostałe sto siedemdziesiąt maszyn wyprodukowano w piętnastu różnych modyfikacjach dostosowanych do specjalistycznych zadań bojowych. Większość trafiła do jednostek stacjonujących wzdłuż północnych i wschodnich granic Związku Radzieckiego, gdzie najprawdopodobniej mogło dojść do konfrontacji z amerykańskimi samolotami rozpoznawczymi. Amerykanie dowiedzieli się o istnieniu nowego radzieckiego myśliwca znacznie wcześniej niż Sowieci by sobie tego życzyli. Podczas przesłuchań Wiktor Bielenko przekazał amerykańskiemu wywiadowi informacje o trwających pracach nad następcą mig dwadzieścia pięć. Zbieg określił nową maszynę mianem Super Foxbat, sugerując, że będzie ona znacząco ulepszoną wersją samolotu, którym przyleciał do Japonii. Amerykański wywiad nadał nowemu radzieckiemu myśliwcowi oznaczenie kodowe Foxhound, czyli ogar gończy, nawiązując do jego roli łowcy szybkich celów powietrznych. Przez kolejne lata zachodnie służby wywiadowcze gorączkowo zbierały informacje o możliwościach nowej radzieckiej maszyny, ale pełny obraz jej zdolności bojowych pozostawał niejasny aż do połowy lat osiemdziesiątych.
trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku doszło do pierwszej udokumentowanej konfrontacji między mig trzydzieści jeden a legendarnym Czarnym Drozdem. Kapitan Michaił Miagi, służący w jednostce obrony powietrznej na północy Związku Radzieckiego, otrzymał tego dnia alarm o zbliżającym się amerykańskim samolocie rozpoznawczym. Procedura przechwycenia S R siedemdziesiąt jeden była obliczona co do sekundy, a myśliwce musiały wystartować dokładnie szesnaście minut po początkowym alarmie. W swoich wspomnieniach Miagi opisał atmosferę panującą na lotnisku w momencie ogłoszenia alarmu. Zaalarmowano nas o przechwyceniu o godzinie jedenastej. Rozległ się przenikliwy dzwonek alarmowy, a następnie potwierdzono go przez megafony. Pojawienie się S R siedemdziesiąt jeden zawsze wywoływało nerwowość. Wszyscy zaczynali mówić gorączkowymi głosami, biegać w kółko i reagować na sytuację z nadmierną emocjonalnością. Miagi wspominał, że jego mig trzydzieści jeden namierzył amerykański samolot szpiegowski z odległości około stu dwudziestu kilometrów na wysokości szesnastu tysięcy metrów, czyli pięćdziesięciu dwóch tysięcy stóp. Radziecki pilot twierdził, że po wzniesieniu się na wysokość zbliżoną do pułapu Czarnego Drozda mógł dostrzec amerykańską maszynę gołym okiem jako ciemną smugę na tle ciemniejącego nieba. Radar zasłon utrzymywał pewne namierzenie celu przez cały czas manewru zbliżeniowego, dostarczając pilotowi precyzyjnych danych o pozycji, prędkości i kursie intruza. Gdyby amerykański samolot naruszył radziecką przestrzeń powietrzną, zostałby wydany rozkaz odpalenia bojowego pocisku. Praktycznie nie było szans, żeby samolot uniknął pocisku R trzydzieści trzy. Te słowa Miyagiego stanowiły pierwszą publiczną deklarację, że Związek Radziecki dysponuje bronią zdolną do zestrzelenia nietykalnego dotąd S R siedemdziesiąt jeden. Jeszcze bardziej dramatyczne wydarzenie rozegrało się trzeciego czerwca tego samego roku nad Morzem Barentsa na północ od Półwyspu Kolskiego. Tym razem do przechwycenia pojedynczego amerykańskiego samolotu rozpoznawczego wysłano aż sześć myśliwców mig trzydzieści jeden działających w skoordynowanym szyku bojowym. Wykorzystując swój rewolucyjny system wymiany danych, radzieckie maszyny utworzyły szczelną barierę radarową, kontrolując ogromny obszar przestrzeni powietrznej. S R siedemdziesiąt jeden znalazł się w sytuacji bez precedensu w swojej historii operacyjnej. Po raz pierwszy amerykański samolot szpiegowski został skutecznie namierzony i śledzony przez wiele myśliwców jednocześnie, z których każdy był teoretycznie zdolny do jego zestrzelenia.
Według zgodnych relacji obu stron tego starcia żadne pociski nie zostały wystrzelone, ponieważ Czarny Drozd nie naruszył radzieckiej przestrzeni powietrznej. Amerykański samolot wykonał zwrot i oddalił się w kierunku zachodnim, rezygnując z kontynuowania misji rozpoznawczej. Radzieckie dowództwo uznało operację za pełny sukces, udowadniający, że ich nowy myśliwiec jest zdolny do skutecznego powstrzymywania amerykańskich samolotów szpiegowskich, nawet bez oddania strzału. Sam fakt, że S R siedemdziesiąt jeden musiał przerwać misję, stanowił bezprecedensowe zwycięstwo w trwającej od dwóch dekad rywalizacji o panowanie w górnych warstwach atmosfery. Incydent nad Morzem Barentsa okazał się punktem zwrotnym w historii zimnowojennego szpiegostwa powietrznego. Według wszystkich dostępnych źródeł był to ostatni raz, kiedy S R siedemdziesiąt jeden wykonywał misję rozpoznawczą w pobliżu granic Związku Radzieckiego. Kilka lat później Stany Zjednoczone podjęły decyzję o wycofaniu Czarnego Drozda ze służby, zastępując loty załogowych samolotów szpiegowskich rozpoznaniem satelitarnym. Wielu amerykańskich pilotów S R siedemdziesiąt jeden twierdziło później, że nigdy nie czuli się zagrożeni przez radzieckie myśliwce, ale fakty przemawiały same za siebie. Bezkarnym przelotom w pobliżu radzieckich granic przyszedł kres dokładnie wtedy, gdy pojawił się samolot zdolny do ich powstrzymania. Największa ironia w historii. mig trzydzieści jeden ujawniła się jednak dopiero trzy dekady później. dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku podczas ćwiczeń nad poligonem w południowo-wschodniej Rosji jeden z tych myśliwców został zestrzelony pociskiem R trzydzieści trzy, wystrzelonym przez inny mig trzydzieści jeden w wyniku awarii systemu radarowego i kontroli ognia. Obaj piloci zdołali się katapultować i przeżyli wypadek. Oznacza to, że przez całą swoją historię operacyjną mig trzydzieści jeden zdołał zestrzelić więcej własnych maszyn niż S R siedemdziesiąt jeden, do którego zwalczania został stworzony.
Po rozpadzie Związku Radzieckiego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku większość wyprodukowanych maszyn trafiła do rosyjskich sił powietrznych, które odziedziczyły lwią część radzieckiego arsenału lotniczego. pięćdziesiąt egzemplarzy pozostało w Kazachstanie, który ogłosił niepodległość i utworzył własne siły zbrojne. W dwa tysiące siódmym roku pojawiły się doniesienia, że syryjskie siły powietrzne zamówiły osiem sztuk tego myśliwca od Rosji. Rząd rosyjski oficjalnie zaprzeczył realizacji tego zamówienia, jednak władze tureckie twierdziły, że w dwa tysiące piętnastym roku sześć maszyn zostało dostarczonych do Syrii. Niezależnie od prawdziwości tych informacji jasne było, że mig trzydzieści jeden pozostaje maszyną wzbudzającą zainteresowanie również poza granicami byłego Związku Radzieckiego.
Rosyjskie dowództwo wojskowe zdawało sobie sprawę, że pomimo imponujących osiągów podstawowa wersja myśliwca wymaga gruntownej modernizacji, aby sprostać wyzwaniom dwudziestego pierwszego wieku. W dwa tysiące dziesiątym roku rozpoczęto program unowocześnienia floty do standardu oznaczonego jako B M. Dokładna liczba maszyn objętych programem pozostaje tajemnicą wojskową, ale szacunki zachodnich analityków wskazują na przedział od pięćdziesięciu do stu trzydziestu egzemplarzy. Zmodernizowane samoloty otrzymały całkowicie nową awionikę, wielofunkcyjne wyświetlacze ciekłokrystaliczne w kokpicie oraz znacznie wydajniejsze systemy komputerowe, zdolne do przetwarzania ogromnych ilości danych w czasie rzeczywistym. Najbardziej spektakularną zmianą był nowy radar, zdolny do wykrywania celów powietrznych z odległości trzystu dwudziestu kilometrów, czyli o sześćdziesiąt procent dalej niż oryginalny system zasłon.
Zmodernizowany radar potrafi automatycznie klasyfikować wykryte cele według stopnia zagrożenia, jakie stanowią, pozwalając pilotowi na błyskawiczne podejmowanie decyzji taktycznych w chaosie współczesnego pola walki. System wymiany danych również przeszedł gruntowną modernizację, wykorzystując cyfrowe łącza komunikacyjne o znacznie większej przepustowości niż analogowe systemy z lat osiemdziesiątych. Wersja B M otrzymała również dostęp do nowych typów uzbrojenia, których konstruktorzy nie mogli nawet sobie wyobrazić, gdy projektowali oryginalną maszynę. Jednym z najbardziej imponujących jest pocisk R trzydzieści siedem, zdolny do rażenia celów oddalonych o ponad trzysta kilometrów. Ten pocisk osiąga prędkość hipersoniczną przekraczającą sześć machów, co czyni go praktycznie niemożliwym do uniknięcia przez jakikolwiek współczesny samolot bojowy. Zmodernizowane maszyny mogą również przenosić pociski przeciwradarowe K H trzydzieści jeden, służące do niszczenia naziemnych stacji radarowych oraz różne typy pocisków powietrze-ziemia, rozszerzających zakres wykonywanych misji daleko poza pierwotne zadania przechwytywania. W dwa tysiące piętnastym roku rosyjski wiceminister obrony Jurij Borisow ogłosił, że zmodernizowana flota pozostanie w służbie przynajmniej do lat trzydziestych dwudziestego pierwszego wieku. Oznacza to, że większość aktywnych maszyn będzie latać przez pięćdziesiąt lat od momentu wyprodukowania, co stanowi niezwykłe świadectwo solidności oryginalnej konstrukcji. Jednak rosyjskie siły zbrojne nie zamierzają polegać wyłącznie na modernizacji starych płatowców i już pracują nad następcą, który ma zadebiutować w nadchodzących latach.
Pogłoski o projekcie oznaczonym jako MiG czterdzieści jeden pojawiły się po raz pierwszy w dwa tysiące czternastym roku, gdy rosyjski pilot doświadczalny Anatolij Kwoczur wspomniał o pracach nad myśliwcem przechwytującym szóstej generacji. Według ujawnionych informacji nowa maszyna ma osiągać prędkość minimalną czterech machów, a niektóre źródła sugerują nawet możliwość rozpędzenia się do czterech i trzech dziesiątych macha, czyli ponad pięciu tysięcy dwustu kilometrów na godzinę.
Proces projektowania został oficjalnie zakończony w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a dyrektor generalny korporacji Mikojan, Ilja Tarasenko, potwierdził, że sylwetka nowej maszyny będzie przypominać swojego poprzednika, choć konstrukcja czerpie również inspirację z myśliwca Su pięćdziesiąt siedem. Tarasenko zasugerował również, że nowy samolot może otrzymać pociski przeciwsatelitarne oraz laserowy system obrony przed nadlatującymi pociskami, co uczyniłoby go pierwszym myśliwcem zdolnym do zwalczania celów orbitalnych. Obecnie około stu dwudziestu mig trzydzieści jeden pozostaje w aktywnej służbie w rosyjskich siłach powietrznych, patrolując rozległe przestrzenie powietrzne nad Syberią i Arktyką. Maszyna, która powstała jako odpowiedź na amerykańskiego czarnego drozda, przetrwała swojego przeciwnika o ponad trzy dekady i wciąż stanowi kluczowy element rosyjskiej obrony powietrznej. Bez oddania ani jednego strzału w kierunku E S R siedemdziesiąt jeden zdołała zakończyć erę bezkarnego szpiegostwa powietrznego, zmuszając Stany Zjednoczone do przeniesienia rozpoznania strategicznego w przestrzeń kosmiczną. Jeśli ta historia Was zainteresowała i chcielibyście usłyszeć więcej opowieści o fascynujących maszynach, które zmieniły bieg historii, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, o jakim samolocie, czołgu lub okręcie chcielibyście usłyszeć następnym razem. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a my widzimy się już wkrótce.